Po zalogowaniu do platformy e-learningowej wybieramy sobie opcję Zarządzaj ścieżkami szkoleniowymi. Następnie ze wszystkich ścieżek, które znajdują się w systemie, wybieramy tą, do której chcemy dodać nasz test. Ja wybiorę sobie opcję Testy sprawdzające. Wybiorę sobie ścieżkę Testy sprawdzające. Następnie ze wszystkich możliwych elementów wybieramy testy i wybieramy opcję Wgraj. Następnie wskazujemy miejsce na dysku, gdzie znajduje się nasz egzamin i go wgrywamy. Komunikat import zakończony powodzeniem informuje mnie o tym, że test został poprawnie dodany do ścieżki szkoleniowej, którą wybrałem. Tutaj widzimy, wiedza o Polsce znalazła się w tej właśnie ścieżce. Następnie musimy wybrać, jacy użytkownicy będą mieli dostęp do tego testu. Użytkowników możemy dodać ręcznie z listy wszystkich użytkowników, ale możemy też dodać poprzez grupę. Ja wybiorę właśnie grupę szkoleniową. Wszystkie osoby, które znajdują się w tej grupie, będą miały dostęp do tego testu. Zapisujemy. I to już na razie tyle.